I tak, moi drodzy, ja Was witam na kolejnej eksploracji razem z Urbex Moją Pasją, z Damianem i Ewą. Wbiliśmy się do opuszczonego klubu dyskotekowego, który na szybko Wam po prostu pokażemy, bo nie wiadomo, jak tutaj jest z legalnością wejścia, nie? Także jest co oglądać, zapraszam do oglądania. Po prostu. Yo.
Dawaj, Ewa, pokaż zdjęcia, ty stoisz w tle.
No.
Sorry, tak się zrobię.
No, to macie.
O, nagraj.
Music Club Milano. Zobaczcie. Tu jeszcze jakieś pozostałości mamy ze sprzętu. Resztki jeszcze, jak widzicie, z wystroju sali.
No ten klub już od kilku lat jest opuszczony prawdopodobnie i też zdewastowany konkretnie.
No. No jest poniszczony, jest piździec poniszczony. To mamy na razie tylko dół. Rozwaloną, jak widzicie, chłodziarkę. A tu mamy wejście na, na górę. Edyta Górniak jeszcze w swojej, w swojej pozie. Tam mamy innych wykonawców.
Ja nie wziąłem lampy.
No.
Żałuję, że lampy nie wziąłem.
Jest Enej.
Że Ewa dewastuje.
No.
Ewa nie dewastuj.
Ewa Far, Ewa Farna, której ktoś niestety bardzo nieładnie podbił oko.
Dobra, wyciągam też.
No. Także mamy. Widać, że tutaj znani e, wykonawcy działali. E, tych też kojarzę. D J-e. Tu mamy też hip-hop M Mig. Tych nie kojarzę, szczerze wam powiem. No jak słyszeliście, dwa tysiące piętnasty, tutaj, no jedenasty, dwunasty, dwa tysiące piętnasty, tu jeszcze jakieś były imprezy, czyli to od dobrych kilku lat jest nieczynne. Pełno tutaj jest zdjęć i, i, i różnych właśnie D J-ów, różnych wykonawców, którzy w tym klubie najprawdopodobniej się również bawili.
Tam Damian wstęp nagrywa do siebie. Zobaczcie. Tutaj jest zejście na dół, zejście do góry. My spróbujemy się wbić jakoś na górę. Moi drodzy, no musicie mi, musicie mi wybaczyć, po prostu e, to prawdopodobnie była tutaj wejście z roletą. Tu musiało być wejście dla, e, tak mi się wydaje, V I P-ów. Patrzmy pod nogi. Tu już wystrój z Gwiezdnych Wojen, Star Wars. Bardzo fajnie. A tu macie wgląd na scenę. Powiem wam, wystrój świetny. Uwielbiam Gwiezdne Wojny, także naprawdę mega klimat robi wrażenie. Naprawdę mówię, przepraszam za yy, może takie koliste, za to kółko z oświetlenia, ale naprawdę, kurde, potrzaskane szyby, szyby jak widać grube, miały pokazywać scenę całą, zresztą ze zdobieniami, jak widać, bardzo ładnymi zdobieniami. A tutaj już wystrój i malowanie na ścianach, jak widzicie, coś w stylu Egipteki. Anioły i demony, coś takiego. No bardzo fajnie, widzę, że tutaj był, o, nimfy, meduzy, czy jak to tam się zwie. Kolejna sala. No. Fajne miejsce, ciekawe, naprawdę. Tutaj miejsce, oczywiście, miejsce D J-a. Czyli, jak widzicie, było kilka sal, gdzie po prostu grano różną muzykę. Fajne miejsce, naprawdę. Powiem wam, warto, warto było przyjechać, choć dewastacja jest tutaj naprawdę bardzo duża. Eee, cóż, spróbujemy wyjść na Balkon, jeśli dobrze rozkminiam. Zaznaczę od razu, że na wstępie, jak żeśmy wchodzili, była kamera. Tu mamy taras taki. No, nie wiem, czy się tutaj zmieszczę. No, tu macie coś takiego, taki taras po prostu. Ale nie będę wychodził, bo są tutaj również mieszkańcy, są domy obok, więc nie będziemy się tutaj e, pokazywać, prawda? Tam jeszcze chciałem wejść w tamto miejsce, bo tutaj też mamy wejście. No, salę, taras, sam to można było obejść dookoła, jak widzicie. A tu mamy zejście i Judasza na dachu. Mamy zejście na dół. Chodźmy więc zobaczyć dół. Tu podejrzewam tak, tu jest wyjście na salę główną. Tu jest wyjście na salę główną. A zejdźmy teraz niżej, czy będzie wejście do piwnic. Ciemne malowanie, takie błękitne, niebieskie. Bardziej powiedziałbym granatowe może. A tu jest sala i wyjścia zewnętrzne.
Bibon.
T-Bomb, tak jest, dokładnie.
Znany, znany.
Znany, znany. Tutaj wielu się bawiło, widać.
Ty byłeś tutaj na górze?
Tak, byłem, byłem. No. Jak widzicie, tamtędy żeśmy weszli przez... Obeszliśmy dookoła sobie cały klub. Tak to, moi drodzy, wygląda. No, nie widzę tutaj żadnych innych po prostu.
Erik, zatańcz makarenę.
How?
Zakręć makarenę.
Yeah! Dokładnie. Tam macie, jak widzicie, górę, gdzie żeśmy byli. Na taras żeśmy nie wychodzili. Tutaj są wszędzie tarasy takie dla gości, żeby usiąść, wypić browara czy coś sobie po prostu siamnąć, zjeść. Ewa się tu schowała, stoi sobie. Bar. Oczywiście. D J pewnie na górze. I tyle. Żadnych innych ukrytych wejść nie ma.
I tak by to wyglądało. No. I tyle. Porobić kilka zdjęć dostępnych na moim Facebooku, Instagramie, na TikToku. Także to tyle. Moi drodzy, klub, jak widać, na pewno znany wielu, może też i z Was tutaj było. Eee, no co? Zdewastowane na pewno. Niewiele tutaj pozostało. Aczkolwiek jest co zobaczyć. Jest co pooglądać. Jak jeszcze znajdę piwnicę, o ile znajdę, to Wam pokażę. A tak póki co mielibyśmy wszystko. Tu jeszcze miałem robić zakończenie, a tu jeszcze jednak nie wszystko. No nie. Obrukajmy. O, ale tutaj żeśmy nie byli. W tej części. Tu jest też, jak widzicie, loża. Kolejni D J-e. I tutaj mamy kolejny bar. Tu widać miejscówka typowa taka, żeby sobie posiedzieć. Też znani wykonawcy. Jest też i mała scena do tańczenia. Zobaczmy, czy mamy łazienkę tu. Najprawdopodobniej. Oczywiście. Na urbexie nie może braknąć łazienki. Tu z pewnością jakaś mała kuchenka. Mhm. Barek, kuchenka. Zaplecze w każdym razie takie do robienia posiłków na ciepło. Sok. No. Jak to w klubie. Kilka sal, w każdym inna muzyka. Bar, jeden, drugi. Miejsce D J-a. To raczej nie było, ale też bardzo to możliwe.
Dobra. Tu mamy wyjście na zewnątrz i kolejne wejście na górę. Zobaczymy, gdzie to prowadzi. Tu widzę filtry.
Doprowadzi się do mnie.
Bardzo dobrze. Tu macie filtry, moi drodzy, yy, z oczyszczania powietrza. A tutaj chybaśmy byli. Tak jest. Tu żeśmy byli. Ta. Tu już byłem. No. Dobra, moi drodzy. Kończymy, bo mamy praktycznie cały obiekt zwiedzony. Porobimy zdjęcia razem z Damianem. Dziękujemy za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji. Zapraszam również do Damiana na kanał. Łapka w górę, komentujcie, udostępniajcie. Niech to się niesie na TikToka, na Instagrama, na Facebooka.
Dawaj. A, no.
Zapraszamy.
Siema, pozdrawiam.
No.
Stawcie suba, łapkę w górę.
Dokładnie. Także do następnego materiału. Trzymajcie się. Pozdro.